Poszła sobie w chuj, podzieliła się z nim raną. Po rozstaniu wielkie halo, plotka poszła w miasto. To miało być wygraną, a przysunęła mu bagno. Ściął głowę na łyso, narzekał na to życie. Obiecał sobie, że będzie trenował technikę. Zaczęła się siłownia, te biegi na dystansach. Stawał się coraz większy, to czas, gdy dorastał. W międzyczasie nagrywał, w muzykę wkładał wszystko. Było mu ciężko, ale miał zajawkę blisko. Pierwsze rekordy, trenował, ile miał sił. To właśnie dało mu gramy cennej satysfakcji. Co wieczór wychodził z domu, wkurwiony na masę. Wracała ta dziewczyna do głowy jak wrodzony angst. Gdy masz ochotę się poddać, to stań na swoje nogi. Charyzma, siła zawzięta, nie licz na nagrody. Potencjał niech rośnie, to stała motywacja. Dla ludzi prawdziwych odwieczna dedykacja. Gdy masz ochotę się poddać, to stań na swoje nogi. Charyzma, siła zawzięta, nie licz na nagrody. Potencjał niech rośnie, to stała motywacja. Dla ludzi prawdziwych odwieczna dedykacja. Ta dziewczyna znów go kocha, zrobiła go w chuja. On też dalej ją kocha, lecz jego głowa rozumna. Niech chodzi dumna, że rzuciła chłopaka, który przez lata ciężkiej pracy może przenosić góry. Gdyby nie trening.